Jeśli chodzi między innymi o drogi, ale o inne zadania również. I ewidentnie widać, że gmina i miasto Stoczek Łukowski, gmina Stanin, częściowo Łuków, tych pieniędzy przez ostatnie 2 lata na zadania inwestycyjne związane z drogownictwem uzyskała najwięcej. No takie gminy jak na przykład Serokomla, Trzebieszów znacznie mniej. Sądzę, że powinno być dokładne rozpatrzenie potrzeb w zakresie inwestycji drogowych, a niekoniecznie te inwestycje muszą być tam, gdzie jest akurat siła koalicyjna, bo przypomnę, że rządy demokratyczne to są rządy większości, ale z poszanowaniem praw mniejszości i to powinno być stale respektowane. Mam nadzieję, że w przyszłej kadencji to będzie bardziej respektowane. Trzeba podkreślić, że faktycznie powiat uzyskał znaczne kwoty z dofinansowań z różnych tytułów, od różnych podmiotów, w tym również od szczebli samorządu najniższego, czyli od gmin. Ale faktem też, proszę Państwa, jest, że powiat zwiększył w ostatnim roku bardzo mocno zadłużenie. To tam według takich wstępnych szacunków to jest około 20 milionów złotych w ciągu jednego roku. Dokładnie liczb nie przytoczę, ale to jest mniej więcej ten rząd wielkości. Chcę powiedzieć, że samorząd powiatowy w przyszłej kadencji powinien kontynuować tą budowę tej małej obwodnicy, ale z większym udziałem środków miasta.
Dziękuję bardzo.